Dzień dobry, cześć. W ostatnim odcinku powiedzieliśmy Wam co nieco o sobie, przedstawiliśmy się Wam. Dzisiaj chcielibyśmy Wam przedstawić kolejną bohaterkę tego, co będzie działo się na filmach, a mianowicie naszą przyczepę. Naszą przyczepę. Eee, tak się złożyło, że dzisiaj jestem sam, więc nie ma tego całego harmid- harmidru eee, w koło. Fakt faktem, żeby nakręcić dzisiejszy odcinek, to próbowałem przez ostatnie cztery dni tutaj trafić, czy z dziećmi, czy samemu. No tak się ciągle składało, że coś innego się wydarzało i nie mogłem wcisnąć przycisku rekord. W każdym razie dzisiaj tu jestem, e, jestem sam, trochę inaczej, trochę dziwniej, tak samemu do kamery gadać. Z dziećmi to tak jakoś zawsze ktoś przeszkadza, coś się zagai, wiecie, inaczej jest, nie? W każdym razie, co by nie mówić, e, chciałem Wam dzisiaj pokazać, e, czym będziemy jeździć, czym będziemy się bujać. E, Tak jak mówiłem, nie jest to nasza pierwsza przyczepa. Poprzednia przyczepa, którą mieliśmy, pomijając te wszystkie wypożyczane, mieliśmy czterdziestoletniego Wolfa, Wolf Knaus, czy Wolf, Wolf po prostu chyba. Mała przyczepa, która korpusik miała czterysta dwadzieścia centymetrów długości. Jak urodziła nam się trzecie dziecko, czyli Julka, to jeszcze tą przyczepą jeździliśmy. Po jednej stronie mieliśmy łóżko małżeńskie, takie rozkładane, wiecie, z podkowy. Po drugiej stronie mieliśmy łóżko piętrowe. I jakoś tam było spoko. Na tym łóżku piętrowym e, trójca potem spała razem. No ale zaczęło się robić ciasno. Jak urodziła się Jaśmina, nasz numerek cztery, to stwierdziliśmy, że no bez sensu tą przyczepę trzymać. Sprzedaliśmy ją, co ciekawe, z zyskiem, bo tyle jakby tam rzeczy miałem porobione, jakiś prysznic zbudowany, nie wiem, z P C V-ki i tak dalej, jakieś takie wynalazki. Chociaż powiem Wam, w czterdziestoletniej przyczepie budowanie takich rzeczy to, to jest naprawdę rzeźnia, bo wszystko jest krzywe, coś tam odchodzi, gdzieś tam jakaś czasami wilgoć. No nieważne. W każdym bądź razie sprzedaliśmy ją i dość długo, przynajmniej jak się, nam się tak wydaje, że długo, szukaliśmy przyczepy, która spełniłaby jakieś wymogi wnętrza dla naszej rodziny dwa plus cztery. Czyli musiała być to przyczepa na pewno o wiele większa. Wiedziałem też, że będę musiał zrobić kategorię B plus E, bo będzie to coś, co tonażem zdecydowanie przekroczy trzy i pół tony. Więc przez chwilę robiłem kategorię, całe szczęście udało mi się za pierwszym razem zdać. Nie, żebym się chwalił, ale, ale udało mi się. Miałem naprawdę w porządku egzaminatora i fajnego instruktora, który też mnie dużo rzeczy fajnych nauczył. No i wtedy zaczęliśmy szukać przyczepy. W tamtym roku, w sierpniu, zakupiliśmy przyczepę od pana, który stacjonował nią przez kilka dobrych latek w, w chałupach na kempingu.
E, To, w jakim stanie była ta przyczepa, albo jak w jakim okazało się, że jest w stanie, no po zakupie niestety wyszło, wyszła moja niewiedza. To jest chyba w ogóle jakby na oddzielny odcinek, bo można byłoby książkę napisać, co było w tej przyczepie. No trochę, trochę, trochę żeśmy ją robili, trochę pod nią leżałem. Myślę, że to w, gdzieś tam w oddzielnym odcinku na pewno Wam pokażę. Telefon mi dzwoni, widzicie, już mnie ktoś z domu ściga, więc muszę zgęszczać ruchy przy nagrywaniu. E, dobra, słuchajcie, żeby nie przegadywać e, i nie, jakby się tu gdzieś nie zagłębiać w jakieś historie dygresyjne i tak dalej, e, pokażę Wam jak na początek, może nie wiem czemu w sumie zacząłem ze środka w ogóle kręcić. Pokażę Wam, jak ta przyczepa wygląda na zewnątrz, dobra? To zapraszam Was na początek na zewnątrz. E, tak jak mówiłem, jest to przyczepa, e, no przeskoczyliśmy na dość dużą przyczepę, bo tak jak poprzednią przyczepę mieliśmy czterysta dwadzieścia centymetrów długości w podłodze, tak ta przyczepa ma już e, pięć dwadzieścia, sześć dwadzieścia, sześć dwadzieścia. Więc już jest całkiem fajny, spory gabaryt. Ale to, ale to fajnie, no bo przynajmniej w środku się tam fajnie w niej mieścimy. Przyczepa Wilk Safari, bodajże chyba o symbolu sześćset dwadzieścia, która tak prezentuje się z zewnątrz. Nie będę specjalnie komentował, bo co tu dużo mówić, no wszystko jakby widać. O. Tu widać jakieś jeszcze resztki dramatu, o których powiem kiedy indziej. Bo pokrótce mówiąc, przyczepa okazało się, że miała jakieś spotkanie chyba z drzewem, grubszy dzwonek, cały narożnik tu był wymieniany i niestety nie zostało to dobrze zrobione przez poprzedniego właściciela. Z tyłu zresztą też była zdeczko przegnita, ale to już jakby wszystko za nami. Teraz pozostaje chyba tylko, mamy taką nadzieję, sama przyjemność zjeżdżenia. Dobra, tak budka wygląda z zewnątrz. Zapraszam do środeczka. No i teraz tak, słuchajcie, co w środku? W środku dla nas najważniejsze było to, żeby przyczepa miała, jak my to nazywamy, tak zwane trzy strefy. Czyli tutaj jedna sypialnia, która to może za chwilę rozkłada się na duże łóżko. Tutaj druga sypialnia, która pełni jakąś tam funkcję jadalni. I łóżko, łóżko piętrowe. Dlaczego chcieliśmy, żeby były y, trzy strefy? Ponieważ wiedzieliśmy, że Jaśmina póki jest jeszcze mała, będziemy musieli gdzieś ją wieczorem kłaść i jakąś tam strefę e, odcinać. I e, w Wolfie, no niestety mieliśmy takie doświadczenie w tej starej przyczepie, że jak nasze dzieciaki, trójeczka, rozłożyły się na łóżku wieczorem, gdzieś tam oglądając sobie jakąś bajkę, czy nie wiem, grając coś tam, to tak naprawdę zostawało po drugiej stronie łóżko piętrowe, które było dla nas za małe i myśmy po prostu z Asią wieczorem nie mieli gdzie siedzieć. E, oczywiście, jak była ładna pogoda, to mogliśmy sobie siedzieć na dworzu. Natomiast e, no jak była trochę gorsza, było zimniej, jakiś wyjazd gdzieś tam, nie wiem, wczesnojesienny, czy Późno wiosenny, no to po prostu nie mieliśmy gdzie siedzieć, dlatego zależało nam na takich trzech strefach. I to fajnie działa, słuchajcie, bo teraz jest tak, że Asia Jaśminę kładzie tutaj wieczorem na tym dolnym łóżku, które jest łóżkiem Jonasza. Te drzwiczki sobie tutaj zamykamy. Tak, ona sobie tam spokojnie śpi. Nasza pozostała trójca nieświęta, nie, nieświęta, jak to mówię, trójca nieświęta, lokalizuje się tutaj. Po całym dniu hasania, jakiś monitorek, może jakaś bajka, może jakaś gra. Wiecie, jakby no nie mamy takiego zjazdu, że nie mamy takiego zjazdu, że, że przyczepa to w ogóle nie można telewizji i tak dalej. Oczywiście <laughs> nie siedzą przy tym, przy tym monitorze, przy tych komputerach za dnia. Wychodzimy po prostu z takiego założenia, że wszystko jest dobre, jeżeli ma zachowane jakieś tam normalne proporcje. E, cały dzień gdzieś na dworzu, jak sobie spędzą, wybiegają się gdzieś tam nad jeziorem, e, to uważamy, że wtedy wieczorem już dla takiego chillu mogą sobie gdzieś posiedzieć i coś tam pooglądać i, i, i spoko, do tego wykorzystać jakieś media. Więc dzieciaki wieczorem siedzą sobie tutaj, a wtedy my z Asią spokojnie możemy sobie posiedzieć, czy jakaś kolacyjka, czy coś, książkę poczytać możemy sobie tutaj w tej strefce. I teraz tak, te trzy strefki. Tutaj śpi Jonasz docelowo, Jaśmina potem gdzieś tam jest przeeksportowywana do nas, jak już sobie dobrze pośpi, dzieciaki idą spać. Tu u góry śpi Jasiu. Tutaj śpi Julka. Docelowo myślimy sobie o tym, że Jaśmina, jak już, bo póki co niestety jest takim dzieckiem, znaczy niestety, no tak ma każde dziecko, że śpi z nami północy, więc docelowo myślimy, że Julka tu po prostu będzie spała z Jaśminą, a tu jest łóżko nasze. Dobra, mnóstwo półeczek, jakichś różnych szafeczek, co bardzo sobie cenimy, bo możemy sobie tam jakieś różne rzeczy pokitrać, o dzieciaki jakieś tam, nie wiem, kartki, książki i tak dalej. No trochę harmider, wiadomo, ale to ciągle wyciągane, wkładane. Po tej stronie mamy tak zwaną kuchnię. Trzy palniczki. Zlewu może nie będę wam otwierał, bo, bo tak jak myślałem, właśnie coś tam zalega sprzed dwóch dni, jak wróciliśmy, niepozmywane. <laughs> Jakieś szafeczki. Mm, tutaj fajna przestrzeń z taką roletką otwieraną, spoko. Duża szafa. W tej szafie, nie wiem na ile będzie widać, już szerzej nie mogę kamerować. Tutaj dzieciaki mają swoje rzeczy pochowane. Fajny patencik żeśmy sobie kiedyś rozkminili. Sorry, bo tu jakieś inne rzeczy też są powciskane. Sorry za bałagan. Ale właśnie, że każdy ma swoje zielone i przezroczyste pudełko podpisane. W mniejszym pudełku skarpetki, Jakieś takie tam mniejsze rzeczy typu gadki i tak dalej, czy stroje kąpielowe. A w większym trzyma, każdy trzyma swoje rzeczy typu bluzy i tak dalej. To jest fajne, bo jak rano się ubierają, każdy wyciąga sobie swój koszyk i wybiera sobie, co tam chce założyć. W tej szafie to jest w ogóle strasznie dużo haczyków i to jest w ogóle jakby klucz jakby w naszej przyczepie. Wychodzimy z założenia, czyli gdzie tylko się da, to jakiś haczyk, żeby coś powiesić, o tutaj regulator i na dole mm, cała elektryka, o której też pewnie kiedyś co nieco opowiem. No i tutaj łazienka, która też nas w ogóle uwiodła, uwiodła w tej przyczepie, ponieważ nie jest to łazienka typu, że zlew, prysznic i kibelek, wszystko w jednym pomieszczeniu, tylko zlew jest w oddzielnym pomieszczeniu. No tu też jeszcze jest, wiecie, wiosna, coś przecieka, coś się jeszcze naprawia. I tu oddzielne pomieszczenie, fajnie z, z takim tym parawanem, gdzie mamy prysznic i, i toaletę. Dobra, słuchajcie, przegadałem troszeczkę ten odcinek. Tak mniej więcej wygląda nasza przyczepa. <laughs> Jako tako posprzątana, o nawet dywaniki na podłodze specjalnie do odcinka rozwinąłem, bo normalnie za dnia to tu nie egzystują, bo szybko by umarły od, wiecie, piasku. Rozkładam je sobie wieczorem, żeby mieć fajną komfort termiczny pod nogami gołymi, nie? Pokażę Wam jeszcze, o, to jest może też fajny pomysł, pokażę Wam jeszcze, czym, czym ciągniemy naszą przyczepę. O właśnie, bo czasami niektórzy ludzie się zastanawiają, jaki powinien być samochód w stosunku do masy, coś tam, coś tam. Ja nie mogę powiedzieć, żebym był w tym temacie ekspertem. Poprzednią przyczepę, która ważyła niecałą, miała D M C niecałą tonę. Ciągnęliśmy Citroenem C cztery Grand Picasso, który miał sto osiem koni. Dwa razy dał radę pojechać za granicę, sporo pojeździł po Polsce, ale nie mogę powiedzieć, żeby to był skład idealny. Samochodzik troszeczkę, mimo że w dieslu to, to się męczył. Teraz aktualnie mamy Renault Espace'a dwa zero w benzynie, z jakąś tam turbiną czy coś tam, zagazowanego, który ma sto siedemdziesiąt koni. No i wydaje mi się, że to jest całkiem zacna, zacna maszyna do ciągnięcia już tak nieco większej przyczepy. No dobrze, słuchajcie, musiałem dokonać małego cięcia, bo ten dzwoniący telefon to była oczywiście Asia. Coś tam w domu się działo, więc musiałem lecieć do domu. I tak minęły dwie godziny, a może nawet trzy, więc jestem tutaj z powrotem. Chodźmy obejrzeć nasz samochód. No i coś mi się gimbal powiesił. Dobrze, okej. Tu stoi nasz furgon, Space'ik. Słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, co może być ciekawego tutaj z przodu. Dwa siedzenia w każdym innym samochodzie. Całkiem, całkiem wygodnie, komfortowo.
I tutaj to jest akurat bardzo fajne w Espace'ie, bo my zrobiliśmy sobie układ w tym siedmioosobowym samochodzie, że drugi rząd siedzeń jest ustawiony tyłem. Różne opinie na ten temat słyszałem. Jedni mówią, że nie wolno tak jeździć, inni mówią, że wręcz przeciwnie, że to, że właśnie jakby bezpieczniej i tak dalej. No tak jakby jeździmy, tak jest fajnie. Jest więcej miejsca, zyskujemy tutaj taki fajny luczek bagażowy, o tam widzicie jakieś flipsy, coś takiego. Tutaj pomiędzy pierwszym a drugim rzędem siedzeń. O, tutaj jakiś książka, odkurzacz, tak, fajnie. I to jest fajne tutaj, że <coughs> przepraszam, że dzieciaki siedzą do siebie e, zwrócone twarzami. Na podróż zbudowany jest taki stoliczek. Przepraszam, on jest troszeczkę, troszeczkę może brudny. Do tego dwa takie wkładane blaty, które sobie tutaj wkładam. Dzieciaki wtedy mogą sobie coś rysować podczas dłuższej podróży. Czy nawet czasami po prostu jak gdzieś jedziemy i po prostu mamy ochotę zjeść sobie obiad nad morzem. Jedziemy sobie na parking i rozkładamy sobie stolik, tu siedzimy. Fakt faktem miejsc jest pięć, a nie sześć, ale z Jaśminą jakoś na kolanach można tutaj to fajnie ogarnąć. Więc tutaj ta przestrzeń jest całkiem fajna. Co prawda nie jest jakoś mega komfortowo, bo na przykład tu, żeby wejść, jest trochę, trochę ciasno. No i to, co jest minusem, to jest strasznie ogromny bagażnik, który zostaje. Czyli jakieś czterdzieści centymetrów bagażnika zostaje po takim ustawieniu siedzeń. Co nie jest jakoś mega, co nie jest jakoś mega super. Fakt faktem, że jak, jak jeździmy przyczepą, to tak naprawdę wszystko wozimy w przyczepie, nie trzymamy nic w bagażniku. Jedyne co żeśmy sobie fajnie rozkminili, to to, że nie wozimy wody w przyczepie, żeby jej nie dociążać. Na ostatni dwudniowy wyjazd wzięliśmy ze sobą sto litrów wody i nie wrzuciliśmy tych stu litrów wody do, do jakichś tam małych baniaczków czy do, do tego głównego zbiornika, tylko tutaj pomiędzy pierwszym a drugim rzędem siedzeń po prostu żeśmy sobie w tych pięciolitrowych butelkach dwadzieścia butelek spokojnie zmieścili. Nie przeszkadzało to w jeździe, jeśli chodzi o wagę, obciążenie. Ta woda też nie przesuwała się, bo była w pięciolitrowych baniakach przy hamowaniu i tak dalej, więc to całkiem fajny patent na odciążenie przyczepy o sto kilogramów. Wspominałem o tym, że w mojej jakby, nazwijmy to subiektywnej ocenie, nie jest to samochód idealny, bo z jednej strony bardzo fajnie jedzie, te sto siedemdziesiąt koni fajnie sobie radzi z ciągnięciem przyczepy. Natomiast jeśli chodzi o, i to jeśli chodzi jako ciągnik, to uważam, że jest naprawdę spoko. Jego ekonomia to jest około piętnastu litrów gazu już z ciągniętą przyczepą, gdzieś tam w trasie.
Na autostradzie chyba nawet do czternastu, tak plus minus licząc, licząc, więc przy cenie gazu tam dwa złote minus karta dużej rodziny na Orlenie, <laughs> czyli dwa złote nawet bez tam groszy. To daje całkiem fajną cenę za, za kilometr. Mm, więc pod, pod względem ekonomicznym jakby, jakby całkiem fajnie. Natomiast pod względem przestrzeni, pod względem przestrzeni jest to samochód siedmioosobowy. Um, ale zobaczcie, o, ja tutaj teraz siedzę. Czy tu jest dużo miejsca na nogi? Ja już tego siedzenia bardziej do tyłu cofnąć nie mogę. Przepraszam za, za, za ten brudny fotelik, nie wiem ile tam widać. Nie jest to jakoś mega dużo miejsca. E, nasze spostrzeżenie jest takie, mm, że jednak przy takiej ilości osób, nie mówię, że jesteśmy jakąś nie wiadomo jak wielką rodziną, no ale jednak sześć osób powinniśmy mieć jednak busa. E, jakąś karawelkę fajnie dziewięcioosobową, gdzie tego miejsca po prostu byłoby więcej, byłoby wyżej i tak dalej. Także tyle jeśli chodzi o nasz skład. Renault Espace samochód, przyczepa Wolf Safari sześćset dwadzieścia, o ile się nie mylę. I to tyle. Trzymajcie się, do następnego odcinka.